Usłyszeliśmy, że to działa, a teraz posłuchajmy, dlaczego to działa. Pani profesor Greszta.
Mój PowerPoint, tak? Jest gdzieś? Uruchomić ten mój PowerPoint, może pan? Tak? Czy ktoś mi będzie pomagał? Gdzie są? Tutaj to są kursory, tak? Jest, tak? Dobrze. I tymi kursorami, tak? Pokaz slajdu. Ja postaram się bardzo krótko, tak? Witam Państwa. Proszę Państwa, przed chwilą słyszeliśmy o relacji z jednego z doświadczenia opieki naprzemiennej. Ja natomiast Państwu opowiem bardzo krótko, ponieważ jest mało czasu, na temat, jakie korzyści są z opieki naprzemiennej, które zostały zaobserwowane na dziesiątkach tysięcy przykładów. I zostały one udowodnione poprzez badania naukowe. Chciałabym Państwu przypomnieć, o czym Państwo doskonale wiedzą, że opieka nad dzieckiem jest przyznawana zgodnie z zasadą dobra dziecka. A zatem należy odpowiedzieć sobie na pytanie, jeżeli podejmujemy decyzję, jaka forma opieki powinna być przyznawana dziecku, co jest dobrem dziecka, co leży w najlepszym interesie dziecka. Na to pytanie odpowiadają badania naukowe. Badania naukowe, w tym przypadku psychologów, ale nie tylko, są, brzmi to może górnolotnie, poszukiwaniem prawdy. Jaka jest prawda? Taki jest cel pracy naukowca, poszukiwanie prawdy. Jeżeli naukowiec czy specjalista stawia jakąś tezę, tak naprawdę stawia hipotezę, którą należy udowodnić dowodami naukowymi. Dowody naukowe, nie będę o tym może <laughs> szeroko opisywać, to są takie, jeżeli badania są przeprowadzone w sposób rzetelny, odpowiedni, zgodnie z metodologią badań naukowych. Chciałabym przypomnieć jeszcze, że to dobro dziecka było rozumiane inaczej kiedyś, a jest rozumiane inaczej dzisiaj. I o tym trzeba pamiętać, ponieważ to, co się dzieje w Polsce i decyzje sędziów, a także niestety Poglądy psychologów, którzy zabierają głos, są niezgodne z aktualną wiedzą psychologiczną. Decyzje w sądzie w historii podążały za odkryciami badań naukowych. A więc w pierwszej połowie XX wieku istniała zasada wrażliwych lat, że dziecko do lat 7 musi być pod opieką matki. Taki był stan wiedzy naukowej wtedy. Dzisiaj absolutnie jest to nieprawda. Udowodniono, że jest to nieprawda. Nie ma czegoś takiego jak wrażliwe lata. Dzieckiem może się opiekować ojciec od urodzenia. Jest odpowiednio wyposażony przez naturę, że może spełniać funkcję matki, nawet gdyby zabrakło matki. Dalej w pierwszej połowie XX wieku była zasada podstawowego opiekuna. Już nie było tych wrażliwych lat, ale że musi być jeden opiekun, bo jak nie będzie, no to dziecku to zaszkodzi, tak? Praktycznie niestety ten podstawowy opiekun nie rozróżniano tu na płeć. To było neutralne wobec płci, ale w praktyce było tak, że przyznawano matce. I to, co się stało, to, co było zasadą w pierwszej połowie XX wieku, jest w Polsce do dziś mocno zakorzenione w mentalności. Niestety również w mentalności matek, bo ja uważam, zakładam, że w wielu przypadkach w dobrej wierze domagają się opieki nad malutkim dzieckiem wyłącznej. Gdzieś tam w tej mentalności pozostała ta wiedza z pierwszej połowy XX wieku, że są wrażliwe lata i że matka jest lepszym opiekunem. Co jest nieprawdą. W drugiej połowie XX wieku i oczywiście do dziś, do czasu, kiedy naukowcy ewentualnie obalą ten pogląd, udowodnią, że jest inaczej, uważa się, że opieka idealna dla dziecka to jest opieka naprzemienna. Ta nazwa występuje w Polsce, ona mi się nie podoba. Próbowałam forsować nazwę opieki równoważnej. W związku z rozmowami z ojcami, głównie z panem Michałem, przekonał mnie, żeby jednak nie używać tej nazwy równoważna. Okej, trudno. Chcę tylko powiedzieć, że na świecie używa się nazw, tutaj państwo widzą po angielsku, które dosłownie można podzielić, przetłumaczyć, że jest to opieka dzielona lub opieka wspólna. Dzielona równo, mniej więcej, równoważnie, bo równo to między oboje rodziców, natomiast wspólna, czyli wspólnie opiekują się dzieckiem. Natomiast opieka naprzemienna, ja poddaję dyskusji, mogą panowie ojcowie zmienić zdanie, żeby jednak używać nazwy wspólna, łączona lub równoważna, ponieważ naprzemienna jest takim rodzajem straszaka. Jak słyszą osoby, które nie mają tej wiedzy, którą powinny mieć na przykład psychologowie czy laicy, no, którzy nie mogą mieć tej wiedzy, którą ja dzisiaj chcę państwu przedstawić, załamują ręce, uważają, że to jest straszny dramat, bo dziecku to strasznie zaszkodzi.
no bo właśnie w walizkach, prawda, będą wożone i to jest takie szkodliwe dla dziecka. Jeżeli Państwo się zetkną, bo chcę dzisiaj też Państwu dać narzędzia do ręki walki z osobami, które wyrażają poglądy, które są nieprawdziwe i już nieaktualne, są nieprawdą, są fałszem, że opieka naprzemienna szkodzi. Argument do ręki taki, no dobrze, psychologu, sędzio, tak się mówi gramatycznie, wyrażasz taki pogląd, ale jakie są dowody na ten twój pogląd? Przedstaw je, pokaż, gdzie, skąd wiesz, że to jest szkodliwe. Jak dla mnie, jako psychologa z kilkudziesięcioletnim stażem, jest, może dlatego, że jestem psychologiem, może to jest zboczenie zawodowe, jest to zaskakujące, chociaż Państwo jako rodzice mają ten sam pogląd z doświadczeń, jak można pomyśleć, że dziecku zaszkodzi naprzemienność, a nie zaszkodzi odebranie rodzica. To trzeba naprawdę, to jest kosmos. <laughs> Proszę Państwa, jestem naukowcem i ode mnie oczekuje się wyważonych tez, ale no, <laughs> jestem człowiekiem czującym. No i czasem lubię mówić po bandzie, a więc powiem po bandzie, tak może myśleć tylko psychopata. No. A zatem ta rzekoma niestabilność, na którą załamują ręce, że to taka niestabilność po rozwodzie, dzieci są wożone raz tu, raz tu. A czym jest ta niestabilność braku kontaktu, prawda? Czy ograniczenia kontaktu zmienia się w sposób dramatyczny po rozwodzie. Więc to należy przed tym dziecko chronić. I proszę Państwa, wiedza naukowa, współczesne formy opieki nad dzieckiem, opieka równoważna, czyli opieka naprzemienna, jeszcze raz powtarzam te nazwy, które są używane na Zachodzie i na czerwono, preferowana, korzystna i dominująca w większości krajów cywilizowanych. Opieka nierównoważna też się zdarza, czyli taka opieka, że jest jeden podstawowy opiekun, jest niekorzystna i jest stosowana w sytuacji wyjątkowej, mianowicie według zasady mniejszego zła to są sytuacje kryminalne, tak? A więc jeżeli mamy do czynienia z kryminalną sytuacją, zagrażający jest drugi rodzic, no wtedy jest tutaj opieka, że jest jednego rodzica bądź podstawowego, bądź w sytuacjach obiektywnych takich, że ten rodzic jest z jakiegoś powodu niedostępny.
Zalety opieki naprzemiennej są oczywiste. Stały kontakt dziecka z obojgiem rodziców, o tym tutaj w tych wielu wypowiedziach się przebijały te informacje. Jest lepsze funkcjonowanie rodziców i lepsze funkcjonowanie dzieci. Ja zostałam zaproszona, żeby o tym powiedzieć. Natomiast warto wiedzieć, że ten stały kontakt dziecka z obojgiem rodziców jest korzystny dlatego, ponieważ dziecko nie zrywa więzi z rodzicami, z jednym z rodziców, co może dramatycznie odbić się na rozwoju intelektualnym, emocjonalnym. Zaczęłam od intelektualnego, bo akurat właśnie takie wyniki badań się pojawiły. Emocjonalnego mogą się pojawić zaburzenia psychiczne, depresje, nawet próby samobójcze. I również odbijają się na zdrowiu fizycznym, czyli mogą się pojawić choroby z powodu tego, że zabrano mi kochającego rodzica. Ale nie tylko z tego powodu dzieci lepiej funkcjonują, kiedy mają dostęp do obojga rodziców. Mianowicie dlatego, że często ojciec jest tym rodzicem, który ma ograniczoną tę władzę rodzicielską, wnosi absolutnie bezcenny udział w kształtowaniu dziecka. W ostatnich latach pojawia się coraz więcej badań. W ostatnim roku byłam na kilku konferencjach, gdzie ciągle pojawiają się kolejne badania udowadniające, jak wspaniale ojciec, jak bardzo wielkim bogactwem i psychologicznym jest kontakt z ojcem i kształtowanie przez ojca dziecka i córki, i syna. Bez udziału ojca dziecko może mieć bardzo poważne problemy. Mężczyzna jest absolutnie niezbędny do tego, aby my ludzie byśmy mogli funkcjonować jako dorośli. Świat wymaga od nas dwóch wielkich umiejętności. Bycia z ludźmi i umiejętność nawiązywania kontaktu, emocjonalność i zmaganie się ze światem, radzenie sobie ze światem, pewność siebie, przedsiębiorczość, te wszystkie cechy, które są niezbędne do przetrwania. No i tę właśnie część zapewnia w dużym stopniu mężczyzna. Mężczyzna ma takie cechy, które to gwarantują. A więc te dwa źródła, mężczyzna czy kobieta, prawda, oraz fakt niezrywania więzi, nieograniczania kontaktu z kimś, kogo się kocha. Proszę Państwa, wyniki badań. Zrobiono mnóstwo badań, dziesiątki tysięcy badań. Ja robiłam to dość późno, otrzymałam tu zaproszenie i dziś rano jeszcze uzupełniałam sobie, szukając wyników badań i znalazłam, które nie zamieściłam na slajdach, badanie przeprowadzone w Australii na zlecenie rządu australijskiego, na zlecenie prokuratora generalskiego w 2011 roku zbadano olbrzymie kohorty rodzin z opieką naprzemienną, żeby znaleźć odpowiedź na pytanie już istniejącą opieką naprzemienną, bo nauka daje wiedzę, dowody jakby pośrednie, które mają uświadomić, że kontakt z obojgiem rodziców jest wspaniały, jest czymś pożytecznym i z tego wynika decyzja, to w takim razie niech będzie opieka naprzemienna. Ale kiedy opieka naprzemienna już trwa, można udowodnić, że to był błąd w tej decyzji, że jednak może jest to szkodliwe. Stąd kolejne badania, prawda? Już mamy tych rodziców, już to trwa 10-15 lat, ta opieka, można stwierdzić, czy to jest szkodliwe, czy nie. I te badania zostały przeprowadzone w różnych grupach, nawet w grupach ryzyka. I w tej Australii byli badani rodzice, to były dziesiątki tysięcy badań rodziców i dzieci. I badano trzy grupy, porównując, tak, mieszkające z dwójką biologicznych rodziców, mieszkające raz z jednym, raz z drugim, czyli opieka naprzemienna, oraz mieszkające z jednym rodzicem, bo i tacy oczywiście byli. I co się okazało? Otrzymano sensacyjne wyniki, sensacyjne wbrew oczekiwaniom psychologów. Otóż psychologom się wydawało, na podstawie dotychczasowych prawd naukowych, że jak się mieszka z dwójką rodziców i nie ma rozwodu, to dzieci funkcjonują oczywiście o wiele lepiej, no bo jak się rozwiodą, to będzie gorzej. Okazało się, że tak samo dobrze funkcjonują dzieci i te, których rodzice się nie rozwiedli, i te, których jest opieka naprzemienna. A więc zupełna nowość w dziedzinie psychologii. Do tej pory uważano, że rozwód jest bardzo szkodliwy, że jest czymś złym. Jasne, może jest, chociaż ja uważam, że nie, bo chyba rozwodzą się ci, którzy się nie lubią, ale dla dzieci jest to bardzo przykra sytuacja, ale to już jest oddzielny temat. Natomiast nie dlatego dzieci gorzej funkcjonują po rozwodzie, że był rozwód, ale dlatego, że nie miały kontaktu z obojgiem rodziców. A więc to jest ta przyczyna prawdopodobnie. Tak, to są nowe wyniki badań. I to jest sensacyjna wiadomość. Natomiast mieszkające z jednym rodziców gorzej funkcjonują na wielu poziomach. Inne badanie, na które się natknęłam, badania z 2013 roku, badania szwedzkie. Tutaj opisuję to trochę szerzej, że wykorzystano narzędzie, które bada bardzo dużo parametrów i dlatego zwróciło moją uwagę, ale przejrzałam dziesiątki publikacji, żeby Państwu przedstawić tę swoją wypowiedź, wyniki badań. Tu są te skale, 10 skal pod takimi nazwami, ale badające wiele aspektów zdrowia i fizycznego, i psychicznego, i psychologiczny dobrostan, i tak dalej, i tak dalej. Wszystkie te wskaźniki są lepsze w opiece naprzemiennej niż w opiece, kiedy jest przewaga jednego z rodziców. Kolejne badania z 2012 roku.
Kolejne wskaźniki, także tutaj Państwu to o badach później, <laughs> to już prawie kończę. Chcę właśnie powiedzieć, że bo sobie jeszcze zrobiłam notatki, na co chciałabym Państwu zwrócić uwagę, ale chyba już na wszystko zwróciłam. Chciałabym może zacytować tutaj badania, ponieważ jest taki problem, czy dzieci małe mogą źle znosić. Ja niestety mam badania dotyczące dzieci powyżej 4. roku życia. Także na razie są takie badania, może będą kolejne, które twierdzą, że dopiero po 4. roku życia. Ja się z nimi nie zgadzam na podstawie szerokiej wiedzy psychologicznej. Badania należałoby powtórzyć i tak dalej, że jednak w każdym wieku. Niemniej chcę Państwu to powiedzieć jako argument przeciwko temu, że niestabilność jest czymś trudnym do zaakceptowania dla dzieci. Przyjmijmy na razie, że od 4. roku życia. Otóż udowodniono, że dzieci już w wieku lat 4 są zdolne do obrazowego myślenia i antycypacji, czyli przewidywania, mają odpowiedni zasób słownictwa, by przewidywać, rozumieć oraz informować siebie i innych o przeszłych i przyszłych zdarzeniach i stanach emocjonalnych. W związku z tym zmiany sytuacji w postaci właśnie domów potrafi się do nich odpowiednio emocjonalnie w nich odnaleźć i psychologicznie zorganizować. To są dzieci czteroletnie, oczywiście wszystkie starsze również. I w zasadzie to, co powiedziałam, jest odpowiedzią na, proszę Państwa, ten problem, który na ostatnim slajdzie przedstawiłam, mianowicie, że może być dziecko może mieć kłopot, tu mówię o tej drugiej, poczuciem przynależności, posiada równolegle dwa domy, no raczej te badania już to odrzucają. Trzeba śledzić badania lub żądać tego od psychologów, którzy ewentualnie wystawiają takie oceny, czy od sędziów, żeby się powołali na specjalistów, którzy sięgną do aktualnych wyników, bo one się zmieniają. Także proszę o tym pamiętać. Tutaj na koniec przedstawiłam wybór badań. Wady. Mogą się pojawić wady w skrajnych przypadkach, kiedy rodzice prowadzą bardzo odmienny tryb życia. To są problemy, które zgłaszają psychologowie, ale nie ma wyników badań. To są domniemania, czyli hipotezy. Należy tu udowodnić. Proszę Państwa, jak ja słyszę, że dzieciom zaszkodzą różne domy, pytam się, no to nie wysyłajmy ich do szkół, bo im to zaszkodzi, do przedszkoli. Jak ja słyszę, że opiekunka się zajmuje dzieckiem przez 8 godzin dziennie, a ojciec nie może w sposób ten naprzemienny, to też nie wiem, to jakby dwa oddzielne mózgi niepołączone udane. Proszę Państwa, dziękuję bardzo za taki odzew, bo wykładowcy się przyjemnie mówi, kiedy czuję tę nić porozumienia. Dziękuję bardzo za uwagę. To wszystko, co chciałam powiedzieć.
Znowu Pawełku się wetchnął.